Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym największym failom, jeżeli chodzi o nazwy samochodów, które to były bądź też są w dalszym ciągu sprzedawane na rynku. Jeżeli nie widzieliście pierwszej serii, to odsyłam Was gdzieś tutaj, natomiast my lecimy z częścią numer 2. Zaczniemy sobie może od Audi e-tron, czyli nowego SUV-a niemieckiego producenta wyposażonego w w pełni elektryczny napęd. Jeśli śledzicie na bieżąco rynek motoryzacyjny, to na pewno kiedykolwiek spotkaliście się z tym właśnie modelem. Generalnie wszystko z nim jest w porządku, gdyby nie to, że w języku francuskim nazwa e-tron, w sumie czytana e-tron, oznacza łajno. Więc ciekaw jestem bardzo wyników sprzedażowych na tamtejszym rynku.
Shit.
A teraz cofając się nieco w przeszłość. Przyjrzyjmy się nieco bliżej takiemu autu jak Studebaker Dictator, produkowanemu od 1927 do 1937 roku. Jak możecie się domyślić, wybór takiej nazwy modelu, czyli Dyktator, na ówczesne czasy nie był zbytnio trafiony i szczęśliwy. Auto nie cieszyło się zbyt dużą popularnością w Europie, dlatego też już w 1937 roku z Dictator nazwa została zmieniona na Commander.
Do you have nuclear weapons?
What was the question?
Daihatsu na przełomie lat 70. i 80. wypuściło niewielki model terenowy o nazwie Taft. Było to niewielkie auto pokroju obecnych Suzuki Jimny, napędzane silnikami nawet tak małymi jak 1.0. Daihatsu Taft na niektórych rynkach natomiast nazywało się Scat, gdzie Scat w slangowym języku angielskim oznacza potocznie jedzenie odchodów.
What?
Jeśli podobnie jak ja część swojego dzieciństwa spędziliście na grze Test Drive Unlimited, to bardzo prawdopodobnym jest, że kojarzycie takie auto jak Ascari KZ1. W sumie powstało 50 sztuk tego unikatowego brytyjskiego super samochodu wyposażonego w 5-litrową V8 Mercedesa pod maską. Gdzie natomiast leży problem w nazwie tego modelu? Otóż skrót KZ, bądź też czytając po niemiecku KZ, oznacza Konzentrationslager, czyli obóz koncentracyjny.
What the hell?
A teraz, jeśli myślicie, że problem nietrafionych nazw modeli samochodów dotknął świat tylko i wyłącznie te kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, a w dzisiejszych czasach producenci wyciągnęli swoją lekcję, to posłuchajcie tego. Hyundai Kona, a więc koreański crossover zaprezentowany w czerwcu 2017 roku, to jedno z aut, w których popełniono lekkiego faila przy nazewnictwie. Kona, co prawda pisane przez C, ale wymawiane identycznie, w języku portugalskim oznacza dość wulgarne określenie na żeński narząd rozrodczy. Czyli przekładając to na nasze polskie realia oznacza, że mamy tu do czynienia z samochodem, który się nazywa Hyundai.
Kolejny samochód w naszym zestawieniu nazywa się Gaylord Gladiator. <laughs> Gaylord Gladiator. Dobra, dla przyzwoitości zobaczcie, jak wyglądał ten produkowany pod koniec lat 50. samochód. Ale raczej nie będę się na jego temat zbytnio rozwodził, ponieważ myślę, że jego nazewnictwo rozumie się raczej samo przez się. A więc po prostu przechodzimy do kolejnego samochodu, którym jest Lamborghini Reventon. Reventon to mocno limitowana, hardkorowa wersja Murcielago wyprodukowana w ilości zaledwie 20 sztuk. I jak za moment się dowiecie, nawet przy takich drogich, luksusowych samochodach zdarzają się lekkie wpadki. Lamborghini często nazywa modele swoich samochodów imionami jakichś słynnych byków, które stoczyły walki w popularnych w Hiszpanii korridach. Nie wzięte jednak zostało pod uwagę to, że Reventon właśnie w języku hiszpańskim oznaczać może również przebitą oponę, co chyba nie za bardzo dobrze się kojarzy, biorąc pod uwagę to, że mówimy tutaj o wartym grube miliony samochodzie.
Yeah, man. Whole lot of racks, man.
Honda Jazz. Ta nazwa tego niewielkiego japońskiego hatchbacka brzmi naprawdę nieźle. W Stanach jednak ten sam model nazywany jest Fit. Skąd wzięły się rozbieżności? Pojawiły się z uwagi na znaczenie słowa fitta w Skandynawii. Otóż fitta, a więc słowo brzmiące podobnie do fit, oznacza w Norwegii oraz Szwecji to samo co w języku portugalskim oznacza słowo kona, a więc no pewnie pamiętacie, chodzi tutaj o wulgarne określenie na żeński narząd rozrodczy.
Wow.
Okej, trzeba przejść do nieco mniej radykalnych przykładów, takich jak m.in. ten dotyczący Volkswagena Jetty. Jetta, tak gwoli formalności, to kompaktowy model niemieckiego producenta, występujący raczej jako sedan, choć na niektórych rynkach pojawiała się również odmiana kombi. Lekka kontrowersja natomiast pojawia się przy odczytywaniu nazwy tego modelu we Włoszech, ponieważ Jetta brzmi bardzo podobnie do ichniejszego słowa Jetta, oznaczającego pecha. Wielkiego pecha.
Okay.
Natomiast nasz odcinek zakończymy czymś dosyć nietypowym, a mianowicie nazwą wywrotki. Isuzu Mega Light Dump to nazwa właśnie jednego z takich pojazdów produkowanych przez japońskiego producenta. Niby wszystko jest ok, ponieważ dump truck oznacza wywrotkę, natomiast samo w sobie dump w potocznej mowie w języku angielskim oznacza kupę, czyli Isuzu Mega Light Dump oznacza Isuzu Mega Lekka Kupa.
That's true.
I tym oto akcentem kończymy naszą dwuodcinkową serię poświęconą największym failom w nazewnictwie modeli samochodów w historii. Mam nadzieję, że oglądając je choć trochę się uśmialiście, że Wam się podobało i że będziecie z nami na naszych kolejnych odcinkach. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w naszych kolejnych produkcjach. Jeszcze trochę pokiwam głową przy każdym słowie, bo ludzie tego nie lubią i się ze mnie śmieją, więc niech się ze mnie śmieją. Ej, nie śmiej się, bo smutno mi.